Cześć, witajcie w kolejnym odcinku. Dzisiaj zrecenzuję dla Was Weldosa Maxa, stworzonego z tych trzech mikseli. Linki do wszystkich trzech recenzji tych mikseli znajdziecie w opisie, a na razie ja biorę się za budowę. Tak wygląda już złożony zestaw. Yy, przyjrzymy się mu za chwilę. Na początek, jeśli chodzi o instrukcję, to ma ona siedemdziesiąt siedem etapów budowy. No i jest w miarę przejrzysta, nie ma z tym problemu. czterdzieści dwie strony plus kilka reklam, ponieważ jest to instrukcja, która jest zapisywana na komputerze w P D F-ie. W każdym razie, jeśli chodzi o elementy, które użyte nie zostały do Weldosa Maxa, to jest ich na tyle dużo, że można z jakiegoś skonstruktować, yy, że można skonstruktować jakiegoś małego miksela, yy, miksela raczej yy, samemu. Mam tutaj trzy pary, czyli yy, trzy oczy plus jedno takie, więc nie ma problemu z tym. Mamy jeszcze tą taką yy, czapeczkę do yy, tego, do budowniczego, więc <laughs> jakiegoś małego miksera zbudować by się na pewno dało. Nawet ja tutaj już mogę za-, zacząć, za-, ja już mogę tutaj zacząć budować, chociaż yy, nie teraz, ponieważ tutaj wam zaraz zrecenzuję naszego dużego Weldosa Maxa, który jest mniejszy niż mogłoby się wydawać. Yy, mimo tego, że jest on zlepkiem trzech niecałych mikseli, to jest on całkiem normalnych rozmiarów, jeśli chodzi o klasyczne miksele. Ma on tutaj oko oraz zęby, czy coś w tym rodzaju, oraz te rogi zrobione z tych bananów srebrnych. Tam z tyłu ma jeszcze takie płytki czerwone, nie widać ich, ale one tam są, o tak mniej więcej. I one imitują język prawdopodobnie. Mamy tutaj wiertło obrotowe, takie dosyć potężne wiertło, więc yy, fajnie. Tutaj mamy z kolei rękę.
Yy, takie dwa palce, nazwijmy to. Zamykają się, oczywiście obrotowe. Yy, nogi yy, tak wyglądają, są dosyć stabilne, znaczy postać jest dosyć stabilna, więc yy, przy delikatnym szturchnięciu się nie, nie, się nie przewróci, aczkolwiek przy mocniejszym już yy, tak nie będzie to wyglądało. Ma tutaj taki obrotowy mechanizm i tutaj ma tą skałę i to właściwie trochę dziwne jest. <laughs> O właśnie. Jedna z funkcji. Yy, ale ogólnie mi się podoba. Szkoda, że takich gigantycznych, maksymalnych mikseli nie sprzedają oddzielnie, tylko trzeba rozwalać swoje małe, słodziutkie miksele, żeby stworzyć takiego potwora. Z tyłu natomiast ma zawór oraz czerwone groszki, nie wiadomo z jakiej przyczyny. Yy, mimo tego, że jest to właśnie zlepek trzech mikseli, to nie wygląda on jakoś spektakularnie i szczerze wam powiem, że ja zostanę przy klasycznych trzech mikselach. I to by było na tyle. Mam nadzieję, że wam się podobało, więc komentujcie, subskrybujcie i łapkujcie. Do zobaczenia w kolejnym odcinku. Cześć!